Hey, hey, hello. It's me again, Vdziński, and welcome to another episode of... Dokładnie, League of Legends. Dziś zagrałem sobie Cho'Gathem. Co by tu wziąć? No bierzemy tego takiego stojaczka, nie? On będzie nam świecił po tam drugiej minucie, będziemy mogli go używać. I... I co tu wziąć? Bo gramy na Urfie tak w ogóle. No i potki i, i buty wezmę, nie? To będzie chyba najlepsze. Idziemy na mida. Nie musimy, wiecie, biec na mida, wciskamy F i się teleportujemy, bo zaraz znowu będzie miał odnowienie, takie rzeczy. No i co by tu powiedzieć? No mm, tak, y, bierzemy chyba pierwsze W, bo to jest dobre na niego. W ogóle zobaczcie, bo ja nim dużo grałem, nie? I właśnie on ma takie fajne skille, patrzcie, o tutaj rozerwanie, nie? Rozrywa ziemię w wybranym miejscu, takie rzeczy, tam ja wam pokażę, o. Tutaj dziki wrzask, to jest o, ucisza wrogów na obszarze w kształcie stożka na półtorej sekundy oraz dodaje siedemdziesiąt pięć plus w nawiasie siedemnaście punktów obrażeń magicznych. No E to jest to takie kolczyki, on tam wypuszcza, no i R to on tak wcina, ucztuje, nie? No i to by było na tyle przedstawienia Cho'Gatha. I teraz farmimy, nie? I, i zobaczmy tutaj na topie, o, prawie ten, ten fioletowy padł. Ja też widzę, że dostaję od tego, tego maszynisty, ale nie wiem, jak to pójdzie. Dobra, dobra, dobra. Spamujemy T W, uciszenie, ale on ich masturbuje. Normalnie tak jak młodzież się masturbuje, niedobrze. Niedobrze, lagi. Jak to lagi? No lagi czuję takie. Dobra, koniec tych jaj. Trzeba normalnie zacząć komentować, bo wiadomo, że to ja sobie jajka robię. Dobra, mamy na ur Urfie, mamy kolegę tutaj, właśnie tego maszynistę Urgota, który jak widać zajebiście wkurwia mnie. Ja o, ja se mogę tak i dostawać w pipę, w klipę. O jebańcu. Nawet nic nie mogę zrobić, jebane, no. Ciężki orzech do zgryzienia ten, ur ten Urgot, jeszcze z nim nie grałem. Dobra. No to ja też se pospamuję, szmato. Próbuj. Kto będzie, kurwa, kogo dupą? Ja wezmę, wyrucham cię w dupsko. Przeg... Oż ty. Uciszenie. Tak. Szmato. Ja to tam w oddali. <laughs> Oj, ciężko, ciężko, ale nie jest tak najgorzej. No, o matko.
Yeah, jesteś mój. Twoja pupa jest moja. Chociaż nie chcę. Taka zielona, nie? Fu. No i dobra, i, i właśnie tak, puszujemy. Teraz postawimy ten słupek taki, bo tutaj pinków to nie trzeba kupować. O jeb. Bo one mi to oni atakują pięć hitów i ich nie ma, a tych nie widzą. Ech, he, he, he. Nie trafi. Czemu spamuję? Hmm. Jeb. Jebaj się no. Wal się na ryj, rozumiesz? Wal się na ryj. Nie. Tutaj wardzioszka. Idę po ciebie. O matko, nie, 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 nie. Tak się pada? Nie. Papa, urgocik, papa. A prawie byś mnie zabił. Widzieliście? Widzieliście to. Także spójrzmy, co się dzieje na bocie. Hmm. Powrót. Powrót minął i nic się nie działo na bocie. Y, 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 co by tu kupić? No na pewno na A P się złożymy, no. Hmm, to zrobimy A P damage'owca. O tak będzie, rewolwer. Myślę, że będzie całkiem siemanko. Szmejtko! Nie! <laughs> Fleszuj, fleszuj, dziwka mała. Bo ja jestem Cho'Gath Wielka Pała. Cię tu pojadę. O, nie trafisz. Biedaczku. Dobra. Trzeba się ruszać bardziej. Aha. Ciach. Ciach. Nie. Masz ty, te podrzuty są chujowskowo, tak. Ale nie jest najgorzej. Tu robić uniki, komentować dla was. To jest coś niesamowitego. Idę po ciebie. Eee, znowu udało się. Hehe, siemanko. Dobra, tyjemy teraz Cho'Gathem. Bo o to tu chodzi, żeby się naf-, nafidować, ucztować. I do przodu. Piknie, piknie. Murzyn zbił naszego i my z mu-, Murzyna zbiliśmy. Wow, wow, wow. I ja chciał tak dobrze, a nie wyszło. Pum. Plum. O matuchno.
Oż ty kurwo. Nie ma, nie ma. Brudzie. Szmejtko. Hehehehe. Ech. Może go sfailowałem. Ile oni mają hapsów? A se skonsumuję, będę silniejszy. Będę większy, przyjemniejszy. Jep, jep, jep. Nie, jest dziesięć na dziesięć. Wyrównany mecz, widzę. Wyrównany mecz i ten Urgot mnie wkurzający. Ale wiem, że... No, no. Wun! Masz to uciszenie. To mam tyle do życzenia. Aha, on będzie miał ulta. Zaraz mi włączy teleportację. Swoją posrano. <laughs> Shaco! Co ty tu robisz tu? Co ja tutaj robię? Haha, nie trafiłeś. Ja też nie trafiam. O matko. No bijasz mnie troszeczkę. Ach, ten Urgot jest wkurzający na Urfie, ale jakoś to idzie. A mogę zjeść warda? Nie mogę. Dobra. No szmejtko, przestań. A, a, Sigo? Dostałem, ja pierdolę. Trzeba szybko tak? A, plejsy! Plejsy, splejsiony. Splejsiony został. Splejsiony, the fuck. To jest właśnie to siła Cho'Gatha. Drzewko. Zostałeś splejsowany. Not good, not so good idea. Co tam? Tutaj Lucian z tym fioletowym mundziakiem. Dobijają nas. Piknie, piknie, ładnie. Ładnie, feeding, feeding style. No jest, nie dostał znowu. Pipa parapo. Parabaraba. Hmm, ja bym się wrócił, ale to jest za ciężki ten. Nie, Urgot, nie. Dobra, ja się nie skupię na nim. No to wiadomo, co on chce zrobić, cwaniaczek. A też mnie tak nie dosięgasz tym swoim harpsiunem. Wun. Powiedział ci.
Aha. Dobra, on se puszuje też creepy, to ja też puszuję. Szmytkę. Ojej, ale nie trafiam tym uciszeniem. No, no, cwaniaczku. Przyjemniaczku, chodź. No dwanaście szesnaście, zajebiście. This Wukong, fuck you, Shaco. Świetnie. Powyzywajmy się, poubliżajmy, to jest ten klimat. Dobra, zeszło ze mnie to. Nie uciekaj, gdzie uciekasz? Piknie, tylko dlaczego ja dostałem, tak mnie przeteleportowało? Dobra, hopsa. Aj, zbugowane to jest, że nie dosięgam. Dobra. Tutaj Mundo, Mundziach. Sio. Dobra. Wardzioszki postawiane, będziemy się na niego teleportować zaraz. trzynaście szesnaście, kto u nas fiduje? Kog'Maw, Kog'Maw fiduje. Nie. Trafisz mnie. <laughs> No, ale to jest takie... Moc... Nie no, ja chcieć co innego. Zonie. Zonia mi być potrzebna. O Jezu, nie! Ale spieprzyłem. Ale spieprzyłem to. Healuj się chociaż, kurwa. Jezu. Nie, nie, jeszcze zońkę miałem, nie tu gdzie chciałem. Pod jedynko zawsze. Ej, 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 Urgot, ty to... Ja powiem ci tylko tyle. Zdupczyłeś, teraz ci muszę pomagać. U mnie zdupczyli na bocie i... Tak, fleszujcie, szukajcie Shaco, na pewno go dogonicie. Sport, sportowałem to wszystko. Zjebałem jednym słowem, aj. Dobra, idę. S S K na midzie. Lux, Luxana też piękne, jeden pięć cztery, pozdro sześćset na rejonie. Hmm. S S K jest, S S K debilaki. Retarded champs for ultra rapid fire, a co tam? Przynajmniej jak, jak dobrze trafię, to wtedy wchodzi takie kombo slowujące. Ale jak ktoś dobry, to z tego wyjdzie. Mhm. Hops. Ja tu muszę się podbudować, ziomeczku. To też zapy będzie zadawało obrażenia. O, super. No, ale i tak co z tego, jak ja tak wolno biję. Dobra, ale puszujemy jak głupki. Puszujemy to.
Szmato! Ohoho, nie trafiłeś. O Jezu, talon, Shaco i wszystko w jednym. Hurra, nie zabiłem Shaco. Kog'Maw też go nie zabił. Bravissimo, bravissimo. Kogi. Kogi! Cho'Gath już lepszy od Kog'M... Kog'Mawa. Znowu Lucjan napisał O M F G, O M F G, O M F G. Dobra, w objęciach ognia. To, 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 to. Zobaczymy, czy wygramy, czy jednak to ujebiemy. Ale hapsów trzeba jeszcze dodać. Hopsia. No, żryj ich. Tut. Mm, tego Shaco to oni nie ubiją. Widerzy pieprzeni. Shaco sześć zero. To to czuję, no. Ja też już spieprzyłem. System nie. O matko. Zdążę się cofnąć? Ta. Jasne. A pierdolcie się. Serio, pierdolcie się. Walta się na ryj. Tak. Tak, sfleszował tam na pewno Wukong. Dobrze, że cofnąłeś. Jezu, co za propsy. Dobre chłopaki. Dobra, widzę, że tutaj on idzie, nie wiem, po co mu Morellonomicon. Zawsze mam problem z tym przeczytaniem. Nie wiem, czy to jest jakiś troll, czy... No zajeba... Brawo. Gdzie jestem z was dzielny? Idę też. Piknie, bardzo ładnie. Dawaj go, żrymy. Mój. No nie. Ten Shaco to naprawdę ma farta pieprzony. Wieśniak, czerep. A, udało się, ale ja nie dostałem asystki. Trudno. Ulepszę sobie warda jednak na tego pinka. Będzie różowa stojąca pałka. No nie chcę ssać pałki przy tym Shaco. Dobra. Hops. Rośnij w siłę. Wcinaj creepy, moi Cho'Gathie i będzie tyle. Hmm, zaraz coś mi tu przyjdzie. Ja oczywiście jak noob, ale będę puszował dalej. Mm-hmm. Talon na kutwy i bałon. Dobra. I znowu napisał Lucian. O M F G. O M F G, pan O M F G.
Dobra, jeszcze jeden będę miał na maksa nastakowane ulti. Blue robimy! Najlepsze blue na urfie tu. Teraz poczekam, cię skonsumuję. Hama! Mama, mam, amdzia, amdzia. No nie, nie wie. Eju. Ale mnie skonsumujesz. Fajnie. Super. Kurwa, zapominam, że mam zonie, ale to lamy. Lamerski, fałdziński. Talon też pewno przywidowany. A, co tam ja też się dziwić mam, że ja nie mogę go rozwalić. dziewięć pięć. Po chuj tu byłeś, po chuj ja się pytam. Co to było w ogóle? No i Kogi ze swoimi skillshotami. Nawet narzygać kompletnie nie potrafi. Konkretnie. Jak się żyga to konkretnie, po całym sedesie. Frajer. Bo się wcale nie żyga, no. Oni robią tego. Nie? Robię tego, nie? Trzeba dobrze wyliczyć, zrobić wyliczenie. Mm. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Aaaa! Mam was! Mam was! Brawo, brawo, widzieliście te? Zajebałem dobrze, wyliczyłem. Ale <laughs> Wukong! <laughs> Mogłem włączyć w sumie zonie i poczekać na nich znowu. No, wszyscy są epickimi tutaj graczami. Jeszcze miałem... Puh. Mm, mm, mm. A udało się zestilować Barona. Dobrze wykalibrowane wszystko było. Hmm. <laughs> My chcemy więcej A P w papę. My chcemy więcej A P w papę. Co z tego? Nikt nie postawi warda kolego, żeby pomóc komuś, to potrzebowałbym warda, ale nie. Nikt nie stawia ich. Ach, chuj tam. Idę. Po co? Po co? Jezu, patrzcie na te fejle. O, Kogi! Kogi! You deserve the fucking award. Tak, Kogi. Kogi nie trafia. Kogi trafił. Włączył zońkę pięknie, yeah. Ja zapominam włączyć zońkę, nie.
Co, Wukong jest A F K? Czy teraz... No, ma Barona. No, pięknie. No, idziesz w A P wreszcie, dziecko. No zdążę się przyteleportować tam do ciebie. Nie zdążę, bo nawet nie mam teleporta, biedaku. Dobranoc. Dobra, dobra, nastakujmy moje ulti. To prosi o pomstę do nieba. No teleportuj się. Am dziam dziam. No, w sumie całkiem niezły damage idzie. Nie, nie pomogę, bo nie mam teleporta. Kurwa, zajebałem <clears throat> Barona i wy myślicie, że jeszcze będę wam tutaj pomagał? To, to jest solo place, a nie tutaj team fight jakiś. Gońcie tego Mundo, no. Tak, mądrze. Mhm. Nawet nie włącz, nie udało mi się zeżreć go na ulcie, no. Ta animacja nie weszła. Dosyć sporo bym sobie go skonsumował, nawet może bym go uwalił. Ale i tak było warto. Retard. Powiedz, że, że weźmiesz to wieżę, Kogi. Cię proszę. Tak. Dobra, będzie łatwiej wygrać. Uuu, i tak padniesz. I tak padłeś. Nie byłeś warty tego. Jeju, co nie spojrzy na respa, Wukong stoi. Dobra, pójdźmy na bota. Mm-mm. Żryj. Wcinaj. No, brawo, brawo. Za Mundem biegnijcie. To jest to. Legenda. No, nie wierzę. I tak ja puszuję tutaj na bocie, bo nie mam zamiaru iść tam i padać teraz. Dobra. Wieża moja. No, jestem wolny w tym uderzaniu. Nie. Nie. No i co? I nie pomożesz. Ja pierdziu. Jeszcze nie dostałem killa, tylko asystę. Ta Lux. Zróbmy, zróbmy na niej zooma. Nie ma na co, bo już gryzie glebę. Go push.
Jezu, denerwuje mnie ten Urgot. Ile on ma? Ojej, spory on ma A P obrony. Ale dobra, rozwalili go. Cieszy mnie to. Ni nikt nie bierze na to przykładu, że tu idą bambusy. Co, ząb Nashora czy Rabadona? No może jakieś bucioszki by złożył? A co tam obuwie maga? I niech będzie Rabadon. Gdzie jest mój Rabadon? Się patrzę jak tępy. Czemu włączyłem? Ja pierdolę. Nie wierzę. Nie, nie wierzę, ale lamię teraz. Zamiast włączyć dwójkę, to ja jeb zonie. To jest skupienie. To skupienie. Możecie cofnąć, bo ja tu nie ogarniam już systemu. Nie no, będzie to przegrane, już teraz też zlamiłem, nie ma co. Co z tego, że ko- no brawo, dziękujemy. To był właśnie kolejny odcinek z gry League of Legends. Nie jestem zachwycony tym, że przegrałem. Ale sam cały czas nie można przecież wygrywać. Także dzięki za oglądanie. Z tej strony był Vdziński i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yo!